Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale Fokusowana. Witam Was serdecznie w ulubieńcach listopada 2025. Myślę, że to 150, 170 filmik na moim kanale z tytułem Ulubieńcy, bo już tak naprawdę od tak dawna nagrywam na YouTubie i praktycznie miesiąc w miesiąc te filmy z ulubieńcami się pojawiają, także kolejny miesiąc, kolejna porcja pomysłów na Wasze zakupy, bo ja wiem, że dużo z Was czeka, że dużo z Was lubi, że dużo z Was czeka, aż ja przetestuję, powiem, co myślę. I w tym miesiącu mam też aż 5 produktów z kategorii meh, średnie, nie kupię, nie polecam, nic co nie robi, albo po prostu kupiłam zły produkt, bo myślałam, że to jest co innego, ale mam dla Was kategorię makijaż, pędzle, mech, włosy, zapach oraz pielęgnacja. Może od makijażu tutaj zaczniemy i powiem Wam, że dla mnie okres taki jesienno-zimowy to też jest okres bardziej makijażowy, bo ten makijaż się po prostu lepiej utrzymuje, bo nic się nie topi, nic nie płynie, nie jestem upocona, ugrzana i teraz też mam ochotę na właśnie jakąś zabawę, trochę właśnie więcej myślę o tym makijażu. Jakaś rotacja produktów też u mnie występuje, no i tak mam ochotę właśnie na make-up w tym sezonie, więc myślę, że fajnie, fajnie, cieszę się, bo ja od zawsze lubiłam się malować, nawet jak nie mogłam się malować, to i tak się malowałam, <laughs> taka jest prawda. I dla mnie właśnie ta chwila, gdzie mam kawę ciepłą, podcast włączony i mogę sobie zrobić makijaż, to jest chyba taka naprawdę taka chwila dla mnie, którą bardzo lubię, bardzo doceniam i cieszę się, że mam takie fajne produkty, które mogę użyć i które też Wam później mogę pokazać i polecić. Więc na początek podkład, który tak naprawdę był ulubieńcem również miesiąc do tyłu, może nawet 2 miesiące wstecz, w sumie już nawet nie pamiętam, ale jest to podkład z YSL, ten All Hours. Aktualnie mam na sobie podkład z Essence, ale też ten makijaż częściowo będzie w następnym vlogu, bo tam trochę pogadałam, testowałam, no wiecie. W grudniu chciałabym, żeby filmów było więcej, to nie będzie vlogmas, ale będzie więcej filmików, bo jak zobaczyłam, ile filmów wrzuciłam w listopadzie, to mówię: Ania, cienko. Także w grudniu chciałabym, żeby było lepiej. Więc podkład minionego miesiąca, który przepięknie na mojej skórze wygląda, który się bardzo dobrze utrzymuje, który ma takie naturalne, zdrowe wykończenie. Niestety ten odcień, już Wam tu wielokrotnie mówiłam, że ten LN6 nie jest moim idealnym odcieniem, ale zawsze jakoś tam mogę sobie go trochę rozjaśnić po prostu jaśniejszymi podkładami i bardzo, bardzo lubię ten podkład. Ktoś mi pisał, czy nie, czy to było pod komentarzem, czy pod komentarzem, pod filmikiem, czy gdzieś na Instagramie, że ten podkład podkreśla suche skórki. Powiem Wam, że jak ja ostatnio wróciłam do Essence Stay All Day, to miałam wrażenie, że tutaj też jestem taka mega sucha na policzku. Zrobiłam sobie peeling enzymatyczny, no i jakby po problemie, więc może czasem coś, nie wiem, w pielęgnacji ekstra warto sobie dołożyć, albo no jeśli podkład podkreśla suche skórki, no to każdy podkład, myślę, jest bardziej kryjący czy matujący, może te skórki podkreślać, lub jeśli jest za duża ilość produktu, to też tak może być, więc ja bym też kombinowała z peelingami, także podtrzymuję kolejny miesiąc, że ten produkt naprawdę mi się fajnie sprawdza i Wam serdecznie, serdecznie polecam. Bardzo, bardzo fajny.
Teraz też były te promocje przeceny na Black Friday. Mam nadzieję, że jeśli miałyście na niego ochotę, to że złapałyście go też w niższej cenie. Coś dla <laughs> kontrastu o wiele tańszego, czyli Elf. Tutaj mamy mgiełkę utrwalającą makijaż, utrwalająco, rozświetlająca mgiełka, która ściąga pudrowość. Można powiedzieć takie dwa w jednym. Bardzo, bardzo fajna mgiełka, super lekka, oczywiście odgapiona, podpatrzona u Dorci. Zużyłam już jej połowę, ale ja to sobie też nie żałuję, bo wiecie, tutaj należy ten produkt tak porządnie wstrząsnąć. Mgiełka jest naprawdę o, zacna, piękna. Chyba jedna z najlepszych mgiełek, jaką widziałam. Jeśli chodzi o zapach, powiedziałam, że ten produkt jest bezzapachowy, nie zapycha mnie po nim, nie swędzi mi skóra, nic mi nie wyskakuje. Ja tak kojarzę, że właśnie to jest jakby inspiracja marką Milk, co była taka baza Grip, coś tam, Grip Primer, chyba taka zielono-przeźroczysta, ale tą bazę chyba z Milk ja miałam i ona mi się nie sprawdziła, oddałam ją właśnie znajomej i u niej była super. No, wiecie, póki nie przetestujecie, no to nie będziecie wiedziały. Myślę, że nie ma produktu, który się u każdego tak samo dobrze sprawdzi, więc ja najczęściej po prostu jeśli coś mi nie sprawdza, to oddaję dalej. Jakby to nie wyrzucam kosmetyków. Kolejnego ulubieńca mam na sobie, jest to nic innego jak Chanel 116 Easy, czyli produkt, który absolutnie uwielbiam. Moje kolejne opakowanie, praktycznie nowe. Ostatnio, mam też ją teraz na ustach, sobie dołożę. Pokazywałam Wam ostatnio, no, pokazywałam, wrzucałam Wam na Instagrama, na tą grupę, na, jak to się nazywa, na kanał nadawczy. Wrzucałam Wam informację, że było chyba 30% zniżki na stronie Bootsa na markę Chanel i była zniżka w sumie ponad 8 funtów na te pomadki, także jeśli jesteście latem, to jest taki idealny nudziak na co dzień. Nawilżająca, lekka, można bawić się też z konturówkami, żeby po prostu, wiecie, ten kolor troszkę wzmacniać. Może Wam się tak przybliżę. Mamy dzisiaj piękne warunki, bo jest szaro, buro i ponuro. Bardzo ładny nudziak. Może Wam jeszcze zrobię swatcha na skórze, bo wiadomo, co czerwień wargowa. W ogóle jakie dzisiaj mam pierścionki, jakie dzisiaj mam dzisiaj biżuterię, super to wygląda. O, patrzcie, one swipe, coś takiego, półtransparentna, ale można właśnie też ten kolor budować. Bardzo, bardzo ładny odcień. Niestety nie znam tańszego drogeryjnego zamiennika. Cały czas szukam, ale niestety jeszcze na nic nie trafiłam. Wróciłam również do mojej ulubionej, ukochanej, najlepszej, the best of the best kredki od Victorii Beckham. Pokażę Wam może odcień, jak wygląda na swatchu. To jest najbardziej, o, teraz dobrze widoczny jest. To jest najbardziej neutralny odcień brązu, jaki istnieje. Cudownie też się te kredki blenduje. Były też ostatnio promocje, też Wam wrzucałam informację, że było 25% zniżki na kosmetyki Victoria Beckham, także mam nadzieję, że się zaopatrzycie.
Mam nadzieję, że się zaopatrzyłyście. Mam też tą teraz kredką zrobioną taką moją półkreseczkę na powiekach i bardzo się cieszę, bo pierwszą kredkę miałam przez jakieś 20 miesięcy i używałam ją naprawdę kilka razy w tygodniu. Kolejny ulubieniec, który również, tak mi się wydaje, pojawił się miesiąc temu, to jest ten peptydowy treatment, peptydowy produkt od marki Rhode, ten taki bezzapachowy, bezsmakowy. Marka Rhode jest dostępna na stronie Sephory oraz na stronie Rhode USA. Ja mam też waniliowy, mam też jakiś smakowe z kolorami. To jest po prostu coś cudownego. Bardzo lubię też ten aplikator. To jest moje drugie albo trzecie opakowanie tego właśnie takiego bezbarwnego. Mam też w pracy gdzieś w aucie po torebkach, także bardzo, bardzo lubię. Super nawilżenie, lekkość i super też taka właśnie baza pod produkty kolorowe, bo ja po prostu jak robię sobie rano makijaż, no to rozpoczynam tutaj właśnie od pielęgnacji ust. Akurat to się, wiecie, ładnie, ładnie wchłonie, usta są nawilżone i można też na usta coś nakładać, bo ja teraz siedzę, dłubię, mam trochę tych skórek, więc no staram się te usta też regularnie teraz nawilżać. No i mam też dla Was trzy pędzelki, pędzelki drogeryjne. Pierwszy pędzelek to jest pędzelek z marki Hebe E14. To jest taki mega duży, puchaty pędzelek, też go dzisiaj używałam i ja po prostu uwielbiam tym pędzlem aplikować sobie cień na całą powiekę. Czasem go też tak o ścisnę sobie o w tym miejscu, żeby nałożyć coś na dolną powiekę. To jest taki idealny, duży, puchaty pędzel do pakowania cieni na powiekę. Coś takiego na co dzień, na szybko, naprawdę skraca czas makijażu oka, także bardzo Wam polecam, super miękki, super fajny. No i dwa pędzle z marki Elf. Coś około 10 dolarów chyba, 9-10 dolarów za sztukę płaciłam. Myślę, że tutaj w UK też są dostępne. I pierwszy to jest Liquid Bronze and Contour Duo. Świetny do właśnie bronzera, do produktów kremowych, przede wszystkim do podkładu też bardzo fajny. No i tutaj ten drugi, taki podwójny, nazywa się Complexion Duo. Bardzo go lubię do różu w kremie. A tą stroną bardzo lubię sobie tutaj na przykład kremowy bronzer rozprowadzić albo suchy bronzer, tak właśnie tutaj gdzieś przy nosie, tak lubię podziałać, ale tak naprawdę gdybym zabrała ten pędzel na wyjazd, to myślę, że też mogłabym sobie cień na powiekę nałożyć, także bardzo fajne, drogeryjne pędzle. Może teraz kategoria mech, coś na pograniczu bubli. No to już produkt, który Wam pokazywałam, czyli niestety ta paletka z YSL, która naprawdę kosztuje kupę siana, na szczęście mi się udało ją kupić w niższej cenie. Cienkie, przeciętne, nic szczególnego, no taka cienizna, słabizna i powtórzę to, co mówiłam we vlogu przy aplikacji, że drugi raz bym na pewno nie kupiła tych produktów, gdybym wcześniej mogła je sobie przetestować. Jedyne, co jest fajne, to to, bo też dużo z Was mi podsyłało <laughs> właśnie te pomysły, że można to oderwać i zrobić sobie z tego broszkę. I ja też tak zamierzam zrobić. Muszę tylko tutaj zaangażować w to mojego małżonka, ponieważ po prostu powiem do niego: Andrzej, nie wiem jak, ale po prostu tak to zdejmij, żeby tego nie uszkodzić. I będę miała taką broszkę ładną z YSL. A co? Choć tyle dobrego z tej paletki, bo tak jak mówię, no cienkie, przeciętne, nic szczególnego. Naprawdę, no. Plus tak naprawdę to jest paleta typowa dla wizażysty, bo osoba, której pasowałyby te odcienie, te już będą się gryzły, a te już w ogóle będą za ciemne, za mocne i tu jest mieszanka ciepłe, zimne i nie, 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 nie. Także szkoda, przykro mi, bo myślałam, że to będzie taka moja idealna paletka, gdzie przynajmniej 4 produkty będę mogła sobie używać, a niestety tak nie jest. Kolejna rzecz, którą kupiłam w Stanach, ale kupiłam po prostu złą rzecz, to jest ten lakier do włosów. Ja Wam pokazywałam w tym filmiku, co kupiłam w Nowym Jorku. Sexy Hair, Big Spray, coś takiego. I ja myślałam, że to jest coś innego, że to jest jakiś odpowiednik Oribe, ale jak dokopałam się do tego TikToka, w którym osoba polecała zamiennik, to było po prostu podobne opakowania i no kupiłam nie ten produkt, który potrzebowałam i kupiłam naprawdę duży, drogi lakier do włosów, który myślę, że ja wykończę jako taki lakier, który jak mam przylis, a nie chcę używać Got to Be ze Schwarzkopfa, to tym po prostu się dopsikam, ale to jest do zużycia i do zapomnienia. Kupiłam też w Sephorze taką miniaturkę produktu typu spray teksturyzujący, bo chciałam sobie sprawdzić, czy to będzie może coś a la Oribe, ale tutaj produkt jedynie ładnie pachnie, bo pachnie faktycznie taką watą cukrową, ale nie robi nic szczególnego z moimi włosami. Dalej Oribe jest najlepszy. To jest po prostu cienkie, trochę włosy obciążające i jakoś to tak, nie wiem, no nie sprawdził mi się. Super niby objętość, taka niewyczuwalna, właśnie jakby tekstura dla mnie wyczuwalna. Czy mało produktu dawałam, czy trochę więcej, no niestety nie spełnił moich oczekiwań. Kolejny produkt, który już tak myślę, że zużyłam praktycznie w połowie, ja go zużyję do końca, to jest Isana odżywka z olejem arganowym i ekstraktem z żurawiny. Na to muszę nałożyć jeszcze później na włosy Olaplex 6, jakiś olejek i odżywkę w sprayu, bo gdybym nałożyła tylko tą odżywkę z Isany, to nie rozczesałabym włosów i po prostu wyrwałabym sobie pół kłaków i ja nawet po prostu spłukując to z włosów, to mam takie wrażenie, że mam włosy takie po prostu suche, tępe jak siano. Także zużyję ją, ale ona mi się nie sprawdza. I ostatni produkt z kategorii mech, nic nie robi, to jest Summer Friday Jet Lag Mgiełka taka nawilżająca. Ja z tej serii bardzo lubię maseczkę do twarzy. Bardzo też lubię te wszystkie Summer Friday masełka, balsamy do ust. Jestem też bardzo ciekawa płatków pod oczy, słyszałam, że są świetne, ale ta mgiełka nie robi nic. Jak widać, zużycie już jest widoczne, ale <laughs> czy ją użyłam, czy nie, to nie widziałam żadnej różnicy, więc jeśli ona nawet coś robi, to jest to tak cienki efekt, że no nie jestem w stanie go zauważyć. Także fajnie, że miniaturkę kupiłam, a nie od razu produkt pełnowymiarowy. Następnie coś do włosów, co mi się sprawdziło. Wracamy do ulubieńców. To jest nic... Woda, super! Jak to się stało? To nie jest nic odkrywczego, bo to jest marka OAI, OAI, OAI. Nigdy nie wiem, jak to przeczytać, ale mamy tutaj detox shampoo. Ja kupiłam sobie może, jak pamiętacie, jakiś czas temu kupiłam na promocji, na przecenie taki duży, prawie litrowy wkład uzupełniający, taki w woreczku i sobie po prostu przelałam, jak ten szampon skończyłam. To jest szampon, który ja dzisiaj na włosach nie mam nic, jeśli chodzi o stylizację. Mam po prostu włosy umyte i na końcówkach mam olejek, ponieważ jutro idę do fryzjera, a już mam takie włosy z dużą ilością, wiecie, jakichś takich produktów do stylizacji, więc to są moje włosy po dwukrotnym użyciu tego szamponu. Jest objętość, jest wiatr we włosach, tak lekko i czysto te włosy wyglądają, tak mogę powiedzieć, tak mogę określić to co czuję, jeśli chodzi o efekt. I no tak stwierdziłam, że nie ma co po prostu kombinować. Zużyłam ostatnio ten szampon nieszczęsny z L'Oreala, ten Detox Metal Shampoo z Isany. Ta sama seria, ale maska. Maska do włosów jednominutowa, olejek arganowy i żurawina. To mi się sprawdza fenomenalnie. To jest zajebiste. I widziałam na TikToku, że Isana też wypuściła maskę w takiej dużej pojemności, no bo tutaj jest 250 ml, a to jest 25 ml. I nie wiem, ile kosztuje to opakowanie, ile kosztuje to opakowanie. Na pewno to nie wychodzi drogo, ale nie wychodzi wcale ekonomicznie, jeśli sobie przełożymy, że czy to kosztuje 10 razy więcej? Wątpię, nie wiem, muszę to sprawdzić. Ale mam zapas, bo Dorcia przywiozła i to jest maska, która na moich włosach się super sprawdza i naprawdę widzę różnicę. Jak po tej odżywce mam wrażenie, że nie użyłam nic poza szamponem oczyszczającym, to ta maska naprawdę jest świetna. Martyna też ma podobne odczucia do mnie, bo też prosiła o zapas tej maseczki, także polecam, bo naprawdę jest bardzo, bardzo fajna. Zapach miesiąca, ten sam zapach, który był miesiąc wcześniej, czyli zapach mój urodzinowy, Kilian Angel Share. Zapach szczęścia, zapach Nowego Jorku, zapach szarlotki, whisky, gdzieś taki otulający, bardzo, bardzo go lubię. Kilka razy w tym miesiącu go użyłam, to nie jest tak, że chociaż nie, no już połowa, no już widać, on schodzi, ale tutaj można sobie kupić naprawdę, może to sprawdzę, może na tych promocjach po Black Friday, jakiś Cyber Monday, coś jeszcze się fajnego trafi, bo można do tego kupić wkłady uzupełniające.
Takie 100 ml albo nawet 120 czy 150, które są naprawdę atrakcyjniejszej cenie. To jest taki zapach, który oczywiście warto sobie wcześniej powąchać, przetestować, jak się na Was utrzymuje, bo on do tanich nie należy. To jest chyba w sumie mój najdroższy zapach, a i tak go kupowałam w jakiejś promocji i zniżce chyba na All Beauty albo na Fragrance Direct. No i teraz jeszcze ostatnie trzy produkty z kategorii ulubieńcy, to są trzy produkty z marki Rhode. Tak naprawdę w sumie to cztery, bo był też ten balsam, o, bateria rozładowana, był też ten balsam peptydowy i powiem Wam tak, płatki pod oczy, jeśli szukacie płatków, które ściągną Waszą opuchliznę i delikatnie okolice pod oczami rozświetlą, rozjaśnią, to są te płatki z Rhode. One jakoś ekonomicznie nie wychodzą, bo tutaj mamy tylko sześciopak. Nie da się kupić większych opakowań, nie da się też kupić pojedynczo, więc tutaj już jak chcecie przetestować, to albo jest ten znaczek Rhode, albo ten drugi, nie wiem, czy to jest, co to jest za znaczek, czy to jest pistolet, czy co to tam jest, jakiś tak nie mogę rozszyfrować tej drugiej grafiki, ale te naprawdę są bardzo fajne i myślę, że raz na jakiś czas będę do nich wracać. Chciałabym wykończyć faktycznie wszystko, co mam pod oczy, jeśli chodzi o płatki, bo mam jakieś tam zapasy jeszcze produktów z TK Maxa, ale z tych naprawdę byłam zadowolona. One też są takie trochę grubsze, chłodzące, można je po prostu, że tak powiem, przykleić i możecie chodzić, biegać, skakać i one Wam nie spadną. No i też produkty, które wielokrotnie Wam pokazywałam, które naprawdę bardzo, bardzo lubię. Po pierwsze, tutaj już czuję, że zużycie jest takie, ale mam już na zapasie, na Sephorze można kupić, więc już jakby się nie stresuję, że tych produktów nie ma tutaj w UK. Glazing Milk i to jest właśnie taka ceramidowa esencja do twarzy, która przepięknie nawilża. Miałam też ten produkt z Bielendy, który dużo osób mówi, że to jest odpowiednik. Dla mnie to jest inspiracja, bo w wykończeniu jakby tego uczucia na skórze i jak moja skóra wygląda, to są dla mnie dwa różne produkty. I tą Bielendę po prostu puściłam dalej, bo ona mi się nie sprawdzała. Była dla mnie po prostu za delikatna, za cienka. Te produkty również bardzo lubię, bardzo jestem z niego zadowolona i to jest Glazing Mist i to jest właśnie nawilżająca mgiełka do pielęgnacji twarzy. Tutaj jest mała pojemność, ponieważ tutaj mamy tylko 80 ml, no niby wiecie, opakowania no to nawet większe, no ale no tutaj za dużo produktu nie ma. Ja nie używam tego na makijaż, ja używam to jako ostatni krok w mojej pielęgnacji. Rano, wieczorem też używam to na mojego ziomka poziomka i naprawdę jego skóra jest super nawilżona, taka bouncy, rozświetlona, bardzo, bardzo lubię i na pewno kupię ponownie. Także moi drodzy, to wszyscy moi ulubieńcy, też produkty z kategorii mech się znalazły. Także mam nadzieję, że coś fajnego tutaj zobaczyłyście, jeśli potrzebowałyście jakichś inspiracji zakupowych. A z mojej strony to wszystko. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. My się za niedługo widzimy już w pierwszym grudniowym filmiku. Tak jak mówię, to nie będą vlogmasy, ale będzie większa częstotliwość filmów na pewno niż w listopadzie, bo w listopadzie to była bida z nędzą na kanale. Także moi drodzy, z mojej strony to wszystko. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się za niedługo w kolejnym filmiku, także do zobaczenia. Buziaki. Pa, pa.